Hej, hej moi drodzy, witamy was bardzo serdecznie z tej strony Ellirth.
I Mara, i krzyczący Funiek.
Tak, i krzyczący Funiek. Oczywiście dzisiaj ponownie mamy zamiar troszeczkę może ponagrywać z naszymi prosiakami.
No co się tak złości?
A tematem naszym dzisiaj będzie świnkowa waga i co się z nią wiąże.
Tak, u świnek waga jest kwestią bardzo indywidualną, więc Funiek, przestań. Więc nie martwcie się, jeśli wydaje Wam się, że Wasza świnka waży za mało albo za dużo, bo to zależy tak naprawdę od jej wielkości, od długości świnki. No, jeśli świnka waży 600 gram, no to powiedzmy coś już jest nie tak. Dorosła świnka nie powinna tyle ważyć, ale myślę, że od 800 przy naprawdę małej śwince może dorosły osobnik tyle mieć. No mówię, są wagi, które jednak są zbyt niskie i wtedy oznacza to jakąś może chorobę. U nasze świnki dzisiaj je specjalnie zważyłam. Funiek waży 1100 gram, a Bysio waży 910. Przy czym później wzięłam ich, postawiłam obok siebie, tak jakby, żeby wyrównali się łebkami. I Funiek jest o jakieś 3-4 cm dłuższy od Bysia. Myślę, że po prostu z tym wiąże się to 190 gram różnicy, po prostu z tym, że Funiek jest większy ogólnie. Poza tym gdzieś czytałam, tylko nie jestem pewna, czy to jest taka potwierdzona informacja, że generalnie świnki długowłose są troszkę drobniejsze, że świnki krótkowłose są właśnie trochę bardziej takie tłuste. Funiek jest, wydaje mi się, że w ogóle tak, mam wrażenie, że Funiek mógłby trochę <laughs> zrzucić. Chociaż jemu chyba jest dobrze z taką wagą. Nasze świnki przy tych wagach, które mają, są zdrowe, nie mają jakichś problemów, także mimo że jest taka różnica, tak 190 gram między świnkami, to nie wiąże się to z jakąś chorobą.
Są radosne, biegają, nie są jakieś takie, wiecie, ospałe, czy jakieś takie nie do życia, tylko wręcz powiedziałbym, że są nadaktywne, szczególnie w nocy i szczególnie kiedy ja potrzebuję coś nagrać, to wtedy
Dobra, wypuszczam go, bo zaraz może być mokro.
włącza im się tryb aktywności. Dobra, to też idź za kolegą. Dobra, świnki już sobie potupczą do siebie. Także tak jak mówiłem, są bardzo aktywne przy tej swojej wadze, więc i przemieszczają się normalnie, więc wiecie, nie ciągną brzucha za sobą.
Jeszcze <laughs> w przypadku Fuńka.
<laughs> Jeszcze.
W ogóle polecamy też ważenie świnek powiedzmy raz na tydzień, raz na 2 tygodnie. No my swego czasu stosowaliśmy tą zasadę, później jakoś tak raz narzekałam nawet, że zeszyt z wagami mi zginął. Później trochę zaniedbaliśmy, ale trzeba znowu się za to zabrać, dlatego że to pozwoli Wam monitorować, czy jest ok. Jeśli na przykład w jednym tygodniu świnka będzie ważyła powiedzmy kilogram, a w następnym nagle zobaczycie, że waży, nie wiem, 850 czy 900 gram, no to już coś jest nie tak, bo taka utrata wagi w krótkim czasie no nie jest normalna, więc może coś być śwince. Także warto po prostu zapisywać sobie wagę, co tydzień ważyć świnkę na takiej wadze zwykłej, znaczy kuchennej właściwie takiej, no bo na zwykłej no to są za małe wielkości, żeby to wyliczyło dokładnie. I po prostu jeśli zobaczycie spadek wagi znaczny, to znaczy, że coś się dzieje, trzeba iść do weterynarza.
Tak, jeśli chodzi o wagę świnkową, jest ona o tyle istotna, że w trakcie choroby świnki jakby można by powiedzieć, że prawdopodobnie że pobierają energię do regeneracji świnkowego ciała jakby ze swojej wagi.
Ale też mniej jedzą.
Tak, również mniej jedzą,
Zazwyczaj.
<laughs> więc niekiedy dochodzi do sytuacji, gdzie wręcz ludzie karmią świnki, dokarmiają strzykawką praktycznie na siłę, żeby chociaż tą wagę utrzymać.
No przecież mieliśmy taką sytuację właśnie z Bysiem, jak miał zastrzyki, jak miał zapalenie układu moczowego, to nie chciał jeść, właśnie waga mu spadła, to tam banan jest kaloryczny, więc po prostu wzięłam banana, tak rozmemłałam, wsadziłam strzykawkę i po prostu mu do dzioba tam wtykałam na siłę. Fuńkowi bardzo smakował, chociaż Funiek nie potrzebował podtuczenia.
Fuńkowi wszystko smakuje, co jest do tuczenia. A propos właśnie pokarmów, które są wysokokaloryczne i którymi możemy podtuczyć świnkę, to Mara z racji bycia ekspertką w żywieniu świnek, przynajmniej takim naszym domowym, to ona się wypowie.
No, co jest kaloryczne, a świnki mogą to jeść? Przede wszystkim właśnie banany i płatki owsiane, bo pośród zbóż no, płatki owsiane jakby najlepiej nadają się dla świnek, wiadomo, żadnych ziaren ani nic, tylko te po prostu płatki, które kupujemy w sklepie. Ja nawet sama jem takie na śniadanie, więc u nas nie brakuje. <laughs>
Widać.
Są akurat zdrowe. Także możecie po prostu takiej śwince nasypać. U nas jest właśnie ten problem, że może podtuczylibyśmy Bysia, chociaż nie jestem pewna, czy w ogóle jest taka potrzeba. Uważam, że skoro jest zdrowy, to jest okej.
I myślę, że dobrze wygląda.
Ale trzeba by to robić jakoś Na osobności, bo Funiek oczywiście zmiódłby wszystko natychmiast, także jeśli macie dwie świnki, jedna wymaga podtuczenia, to może na czas tego kalorycznego posiłku dla tej niedożywionej świnki może powinniście jakoś je rozdzielić, dać to tej śwince na przykład na kolanach, tak żeby ta druga się nie najadła i nie przytyła też za bardzo, bo generalnie zdrowe świnki z normalną wagą nie powinny jeść raczej płatków owsianych i bananów, bo po prostu no, to jest bardzo kaloryczne jak na świnkę i mogą łatwo przytyć.
Odseparowywując jedną świnkę od drugiej.
A jeśli chodzi o świnkę, właśnie przejdźmy może teraz o świnki przetuczone, bo mówiliśmy o niedożywionych, no to też nie jest dobre. Nie możecie też zostawić świnki, po prostu dawać im wszystkiego, trzymać je w klatce zamknięte, tak że one nie mają ruchu i mają mnóstwo jedzenia i po prostu nie mogą się ruszać, tak? Wiem też, że niektóre świnki po prostu zaczynają dostawać wytrzeszczu w momencie, kiedy są za grube, więc jeśli widzicie,
Jedzenie wypycha i moczy.
że wasza świnka jakoś nie wygląda, jest naprawdę bardzo gruba, ledwo się rusza, no to zróbcie coś z tym. W ogóle najlepiej wtedy iść też do weterynarza, może jakąś konsultację, tak żeby wam doradził, co z tym zrobić, czy to nie jest wynik choroby. No i wprowadzić koniecznie dietę
Tak, przy czym musicie wziąć pod uwagę, że u świnek waga no, dość w niektórych momentach może bardzo się wahać, więc jeżeli zastosujecie dietę, to musicie być w tym konsekwentni. Tak samo jak w stosunku do praktycznie wszystkich czynności, które wykonujecie ze świnką. Tak samo jest w przypadku odchudzenia świnki bądź podtuczenia świnki. Trzeba to robić konsekwentnie, bo tak to nie będzie żadnych efektów. A jeżeli już mieszkacie powiedzmy w większej społeczności w domu, to i każdy ma dostęp do tej świnki, to uprzedźcie domowników o tym, że świnka jest na odchudzaniu. No i postarajcie się, żeby do wszystkich domowników dotarła ta informacja, że świnka musi zostać odchudzona, bo powiedzmy zagraża jej to w jakimś stopniu jej życiu i zdrowiu i że jeżeli macie kogoś w domu, kto bardzo kocha świnkę, ale uważa, że no bo świnka źle wygląda i musi jeść, to spróbujcie zastosować argument, że do tej osoby, że jeżeli tak będzie karmić tą świnkę i nie zastosuje się...
jej życiu i zdrowiu. Znam jedną osobę, na którą ten argument nie podziała.
Tak, ale spróbujcie zastosować właśnie taki argument, że jeżeli tak samo kocha tą świnkę jak wy, to że karmienie jej w taki sposób, jak do tej pory to robi, no po prostu doprowadzi do tego, że ta świnka no, skończy tragicznie swoje życie.
Tak. Miałam powiedzieć, a propos tego odchudzania świnki, to przede wszystkim powinno ono polegać na tym, żeby ograniczyć owoce do minimum, a nawet je wycofać z diety na jakiś czas. Owoce zawierają cukry, więc są bardziej tuczące od warzyw. To, ile tam warzywa mają, które kalorii, ale myślę, że nie, no jeśli podacie warzywa w rozsądnych ilościach, to nie będzie problemu. Wiadomo, unikajcie tych najbardziej tuczących produktów, właśnie owoców. Jeśli świnka będzie generalnie na warzywach i będzie dostawała w rozsądnej ilości, to myślę, że bez problemu zrzuci wagę. Karma też jest ważna tutaj, bo są, o właśnie, powiem jeszcze, są karmy specjalne dla świnek właśnie albo na podtuczenie, albo na odchudzanie, tak?
Jeśli
Takie mniej kaloryczne. Także musicie sobie w sklepie już znaleźć tego typu karmy. One zazwyczaj są trochę droższe, no ale jeśli sytuacja tego wymaga, no to trzeba tak zastosować.
tak, i tutaj ja chciałem jeszcze taką uwagę poczynić, że jeżeli macie możliwość, to żebyście w momencie odchudzania świnki zapewnili jej trochę ruchu. W tym momencie od razu zastanówcie się, odsyłam do materiału o wszelkim wyposażeniu nieodpowiednim dla świnek, żadnych smyczy, żadnych kołowrotków, to nie jest dla świnek ruch, tylko to jest dla świnek prawdopodobnie zabójstwo, a na pewno dla ich kręgosłupa. Żeby świnki po prostu mogły wolno pobiegać, pożytkować tą energię.
Tak.
Tutaj polecamy wolny wybieg, bądź po prostu puszczenie po pokoju. Wolny wybieg oczywiście w znaczeniu wyprowadzenia świnki bezpiecznie. Tutaj zaznaczam bezpiecznie na dwór, tak jak my mamy przygotowane.
Nie na smyczy, tylko do jakiegoś kojca lub jeśli macie, mówiliśmy o tym.
Właśnie nie dałaś mi dokończyć, ale właśnie tak jak chciałem powiedzieć, tak jak my mamy przygotowane miejsce dla świnek, gdzie one sobie po dworku mogą pobiegać. Jeżeli trochę trawy poskubią, to w trakcie odchudzania akurat nic im to nie przeszkodzi.
Tak samo sianko. Sianka nie musicie ograniczać. One właściwie, sianko nie jest jakieś kaloryczne.
Tak, siano ma na celu po prostu przepchnąć pokarm.
Tak, przepchnąć pokarm, także absolutnie nie ograniczajcie go. Jest okej.
Tak, siano jest w porządku. Czy coś jeszcze z takich informacji mamy do przekazania? Czy coś ci chodzi po głowie jeszcze, patrząc na grubego Bysia i Fuńka?
Na grubego fuńka i szczupłego bysia. Nie, właściwie chyba już wszystko powiedzieliśmy na temat świnek i podchudzania i tuczenia.
No dobra, moi drodzy, jeżeli coś by wam się przypomniało, mielibyście jakieś pytania odnośnie świnkowej wagi, to oczywiście zadawajcie je w komentarzach. Pamiętajcie, żeby ocenić materiał. Na pewno nic nie mamy do powiedzenia.
Nie, patrzę, że Mara ma niemądry wzrok, więc już nie mamy nic więcej do powiedzenia.
A, dzięki.
W każdym razie, w dzisiejszym materiale, jak zresztą słyszeliście, głównie wypowiadała się Mara, więc nikt mi nie może zarzucić, że Mara nie ma nigdy nic do powiedzenia.
A ktoś ci tak zarzuca?
Tak, raz tak miałem, że Mara się nic nie mogła wypowiedzieć. Także teraz gadała...
Bo mi przeszkadzałeś.
Nie, bo tylko ja mówiłem, a ty nie miałaś nic do powiedzenia.
Naprawdę?
No.
Ojej.
No. W każdym razie teraz bardzo dużo mówiła Mara. Pamiętajcie ocenić materiał, trzymajcie się ciepło. W razie pytań macie sekcję komentarzy. Jak wiecie, staram się w miarę szybko odpowiadać, także trzymajcie się ciepło i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.